Witam Państwa serdecznie. Piątek, piątunio, 26 kwiecień. Oferta specjalna Gorączka punktów doświadczenia. Mamy już odsłonę, co będzie się działo na nadchodzący weekend. A więc od 7 rano w sobotę 27 kwietnia, czyli jutro, do 7 rano we wtorek 30 kwietnia będziemy mieli na pewno lepszy kurs wymiany punktów doświadczenia na wolne punkty doświadczenia. Oczywiście złoto, złoto, jeszcze raz złoto. Jak to powiedzieli Cortezowi, będziemy mieli po prostu 1 do 35. Gorączka punktów doświadczenia, misje, zwycięstwo poziomami 2 do 5, nagrody 3000 punktów doświadczenia, cele wygrajcie 3 bitwy, znajdźcie się w pierwszej dziesiątce graczy w drużynie pod względem zdobytego bazowego doświadczenia. Doświadczenie zostanie przyznane pojazdowi, którym wypełnicie misję. Ograniczenia tylko bitwy losowe, tylko pojazdy premium poziomów 2 do 5, misja oczywiście powtarzalna. Później mamy to samo na poziomach 6 i 7. Nagrody to już 6000 punktów doświadczenia, takie same cele, dokładnie takie same ograniczenia. Mamy oczywiście następną misję na poziomy 8 tieru. Mamy tutaj oczywiście 10 tysięcy punktów doświadczenia. Cele identyczne, ograniczenia tak samo. I gorączka punktów doświadczenia, zwycięstwo poziomem 10. Nagrody to również 10 tysięcy punktów doświadczenia. I cele wygrajcie 3 bitwy, znajdźcie się w pierwszej dziesiątce w drużynie pod względem zdobytego bazowego doświadczenia. Doświadczenie oczywiście we wszystkich tych misjach zostanie przyznane pojazdowi, którym wypełnicie misję. Ograniczenia tylko bitwy losowe, tylko pojazdy 10 poziomu i misja jest oczywiście powtarzalna. Także szykuje nam się niezła zabawa czołgami premium. Wiadomo, połączone jest to z Dniem Tygrysa, różnymi rodzaju drapieżnikami. Z Państwem już się żegnam i zapraszam gorąco na pole bitewne. Kto wie, może się spotkamy w ten weekend. Do widzenia, papa.